Stowarzyszenie Techniczne Odlewników Polskich działa od ponad 75 lat. Aktualnie przez 16 oddziałów oraz ponad 56 kół zakładowych. Przez cały okres swojej działalności promuje polskie odlewnictwo na targach i spotkaniach odlewników w kraju oraz poza jego granicami oraz popularyzuje wiedzę o nim na łamach Przeglądu Odlewnictwa.
Prezentujemy wyroby polskiego odlewnictwa, innowacyjne odlewy, które są właściwie eksportowane na wszystkie rynki europejskie i pozaeuropejskie. Odlewy nasze cechują nie tylko wysokie walory techniczne i użytkowe, ale również są eksportowane w konkurencyjnych cenach, co daje im możliwość funkcjonowania na rynku nawet w tak ciężkim okresie, jaki jest okres spowolnienia gospodarczego.